Wagę dokładnie tą samą liczbę i wartość co Norman, 82 700. Panowie, zapraszam na środek i poproszę o ochronę o wzmożoną czujność.
You see the moral, pal.
Kurwa!
Come on ahead.
Łeb masz rozjebany.
Come on, let's see it. Try it.
No co?
Come.
No co?
Come, big guy, tough guy. Let's go. I'll see you in round four.
No!
I'll see you in round four.
Cofnijcie się tutaj, tutaj, tutaj.
I'll see you in round four.
Kurwa, z tymi łapami cały czas, kurwo? To zobaczysz jutro, jak pierdol dostanę.
Dobra, spokojnie, Arek, spokojnie.
To zjebę mu łeb.
Try me.
Easy, easy.
Face, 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 face.
Easy, easy. Odejdźcie od sceny, panowie.
No, face.
Come here, here. Odejdźcie tu.
Chodźcie panowie na środek. Chodź, Kasjusz.
Woliście face to mi zrobić. Michał, woliście face to mi zrobić. Dalej, podejdźcie do face'a.
Zróbmy face'a jeszcze raz, ale już to face.
Ale powoli, powoli, panowie, powoli.
No powoli. Ręce. No co, kurwa?
Powoli, hej, hej.
No co? No chodź!
Powoli.
No chodź!
Nie kopiemy, no.
No chodź. Kom, kom.
No dalej, podejdźcie, podejdźcie, podejdźcie powoli. Arek, podejdźcie.
Let's go. Let's go.
Strach widzę.
What?
Już się wystraszyłeś, kurwo.
Say, pal, what do you say? I'll see you in round four then. I'll see you in round four. Yeah.
You like suck dick, krycha.
<laughs> You jealous? I think you're jealous. You're jealous.
Dobra.
Chuj ci na ryj.
Dobra, twarzą do publiczności jeszcze. Stańcie twarzą, ja
Tak.
Pierwszy.
Norman? Kasjo told you that he see in your eyes fear. Is it true?
I see what? Fear?
Yeah.
How many times have I fought in Poland?